Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników.
Pan Bóg nam pozwala rozpocząć kolejny dzień i dzisiaj słyszymy tą Ewangelię o powołaniu Mateusza i piękną ilustracją do tej Ewangelii jest obraz Caravaggia, który znajduje się w Rzymie w kościele świętego Ludwika, w kościele francuskim. Tam Caravaggio namalował trzy obrazy. Święty Mateusz i Anioł, czyli wtedy, kiedy on pisze Ewangelię, męczeństwo świętego Mateusza oraz ten obraz, który nas dzisiaj interesuje, powołanie świętego Mateusza. Najpierw popatrzmy na światło. Ono nie pada z otwartego okna, ale ono pada zupełnie z innego miejsca, oświetlając postaci, ale głównie to światło jakby skupia się na powołanym, czyli na Mateuszu. Dalej widzimy pod tym światłem dwie postaci, po prawej stronie Chrystusa z Piotrem i Pan Jezus wyciągający dłoń w stronę Mateusza, który także wskazuje na siebie z niedowierzaniem, że do niego Chrystus mówi. Zapewne już jest to po tym słowie pójdź za mną. Proszę też zobaczyć na układ dłoni Pana Jezusa. Kojarzy nam się to oczywiście z tym pięknym freskiem Michała Anioła w Kaplicy Sykstyńskiej, w momencie, kiedy Bóg stwarza człowieka, ponieważ powołanie jest nowym stworzeniem i układ palca Pana Jezusa jest właśnie nawiązaniem do tamtego wydarzenia. Widzimy tutaj też tą scenę w komorze celnej świętego Mateusza oraz czterech jego współtowarzyszy, dwóch po prawej stronie bliżej Pana Jezusa, młodzi ludzie, którzy patrzą na przybyszów z niedowierzaniem, z zainteresowaniem oraz tych dwóch dalszych, którzy w ogóle się nie przejmują przybyciem przybyszów, najprawdopodobniej myślą, że to kolejni podatnicy, nie zdają sobie z tego sprawy, co się dokonuje i dalej liczą pieniądze.
Tak jakby w ogóle ich świat powołania w ogóle nie interesował. Także widać tutaj przez układ postaci, którzy siedzą przy stole, oraz także przez układ postaci Pana Jezusa i Piotra, że jest to nawiązanie do krzyża, ale jeszcze bardziej ten krzyż widać w oknie. Jest to zapowiedź tego, że Chrystus umrze śmiercią krzyżową oraz to, że powołanie Mateusza, jego życie także będzie czymś, będzie związane z krzyżem. Jak wiemy dobrze, święty Mateusz także poniósł śmierć męczeńską. Teraz czego nas uczy ta scena? Uczy nas tego, że powołanie, tak już powiedziałem, jest nowym stworzeniem, jest także odpowiedzią albo zaciekawieniem, tak jak ci dwaj młodzi, albo w ogóle mnie to nie interesuje, jak, tak jak ci pozostali współpracownicy Mateusza, ale przede wszystkim jest tutaj pokazane, pokazana postać Mateusza, który patrzy z niedowierzaniem. To ja, ja mam być powołany? No właśnie, tak, ty jesteś powołany. Chrystus zna twoje serce, zna twoje grzechy, zna twoje życie i także chce, abyś ty i ja służyli Jemu, tacy jacy jesteśmy, aby pod wpływem Ewangelii przemieniać swoje życie. Patrząc na ten obraz, chcielibyśmy także odszukiwać siebie w tych postaciach, do których przychodzi Chrystus, i prośmy, aby Pan nam dzisiaj błogosławił.